Hej, hej, moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Moi drodzy, za czym przejdziemy do głównej części tego filmu, dalszej części. Na początku chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować za to, że jesteście. Moi drodzy, jesteście wyjątkowymi ludźmi, jesteście wspaniałymi ludźmi. Gdy czytam te komentarze, jak do siebie się odnosicie, jak dajecie swoje świadectwo, jak siebie wspieracie nawzajem, czapka z głowy. Czapka z głowy ode mnie dla was. Dziękuję wam, że mam was przy sobie, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że dajecie świadectwo. Naprawdę nie wyobrażałem sobie, że to będzie w taki sposób działało. Już będę zrzeszał takich ludzi przy sobie, którzy swoją obecnością, swoim byciem, swoją postawą będą wspierali innych i będą przy tym szczerzy i nic za to nie chcieli w zamian. Jestem pod wielkim wrażeniem, że mogę was mieć, naprawdę. Jak ja to mówię, to jest moja nagroda za moją trzeźwość, ale ja nie wiedziałem, w życiu sobie nie spodziewałem. Ja wiem, że jesteście wyjątkowi, ale aż tak bardzo mocno, gdy czytam te komentarze, nieraz aż mi się łezka kręci. Wsparcie i ta miłość, ta sympatia od was po prostu aż bije. Aż po prostu bije. Dziękuję was, dziękuję wam, że was mam. Dziękuję naprawdę z całego serduszka mojego, takiego durnowatego dziękuję. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę jesteście wielcy. Dziękuję wam. Moi drodzy, nie zapomnijcie o tej łapce w górze. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie. A w komentarzu napiszcie mi komentarz. Jeśli jesteście nowi, zachęcam was do zasubskrybowania mojego kanału oraz do zapoznania się z jego tematyką. I również dać mi znać w komentarzu, co wy o tym myślicie, jak do tego podchodzicie, jak na to patrzycie. Dać swoje świadectwo, jak to robicie do tej pory, jest to dla mnie brak słów, żeby to opisać. Naprawdę. Cieszę się. Cieszę się po prostu. Raduję się, że jednak są dobrzy ludzie i wiem o tym, i nas jest więcej, tylko trzeba po prostu wychodzić i mówić, że jesteśmy i z chęcią pomagamy, przyciągamy. Być może ktoś, kto jeszcze się waha, jeszcze ma jakieś wątpliwości, niech wejdzie i zobaczy, niech posłucha, niech porozmawia z wami, niech zada do was pytanie. Nie do mnie, bo ja i tak odpowiadam, staram na live'ach, ale do was tak w komentarzu. To, co się dzieje w komentarzach, to po prostu czasem przerasta moje najśmielsze, najśmielsze oczekiwania. Jestem, nie wiedziałem, że coś takiego mi się przytrafi, a jestem tym powodem bardzo szczęśliwy. Dziękuję wam za to, że jesteście. To dzięki wam jestem tutaj. To dzięki wam mam tą świadomość, że to, co robię, jest warte. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Moi drodzy, oczywiście podbijamy, udostępniamy na swoich social mediach, mediach, platformach społecznościowych. Niech to idzie w świat, niech się niesie, niech zobaczą, że jesteśmy, że pomagamy, że wspieramy. Niech zobaczą naprawdę to, jak można siebie wspierać i być ze sobą. Pomimo iż się nie zna, nie ma to dla nas żadnego znaczenia. Ja to zawsze powtarzam, że na tym kanale wszyscy jesteśmy równi i tutaj dajecie tego świadectwo również i wy. Ja za to wam bardzo dziękuję. Znaczy widzicie, nie, nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo naprawdę jestem tam, takim wrażeniem, że, że aż po prostu aż. <laughs> Dziękuję wam. Oczywiście zachęcam was też do zasubskrybowania, do wspierania mojego kanału. Na dole jest zakładka wesprzyj, tam postawicie mi wirtualną kawę, za co będę wam bardzo wdzięczny. A ja dzięki wam będę robił dalej to, co robię. Naprawdę. Naprawdę. Dziękuję. No dobra, nie będziemy przedłużać. Myśl przewodnia na dzień dwudziestego ósmego października. Czy w, efek- czy w efekcie obra- obrania przeze mnie nowej drogi życia spotkały mnie jeszcze jakieś inne miłe niespodzianki? Niechaj każde z nas samo sobie odpowie na to pytanie. Być może nasze życie uczuciowe i rodzinne nabrało całkiem nowej jakości. Być może nasz dom jest wreszcie prawdziwym domem, w którym partnerstwo, zrozumienie i współpraca zajęły miejsce dawnym, dawnych kłótni, uprzedzeń i wzajemnych oskarżeń. Być może rodzą się niejako na nowo zażyłości pomiędzy tobą i twoim partnerem życiowym. Ma wymiar głębszy niż dotychczas i dobrze rokuje na przyszłość. Są domy, w których płoną światła lamp i ogień skrzy się na kominku, w których ludzie dzielą się chlebem, odmawiając przy tym modlitwę. I choć nie jeden nieszczęśnik potyka się w ciemnościach i błądzi całe, i błądzą całe narody, dopóki Bóg czuwa nad owymi domami, wciąż jeszcze możemy mieć nadzieję. Pytanie, czy odnalazłem swój dom? Medytacja. Jeśli podporządkowujemy się woli Bożej, z biegiem czasu okazuje się, że sprawy przybierają obrót najlepszy dla wszystkich zainteresowanych. Nie od razu jest to oczywiste, albowiem nie sięgamy wzrokiem tak daleko jak siła wyższa i nie znamy jej zamiarów. Ufajmy jednak, że jeśli z wiarą zaakceptujemy to, co nam zsyła, prędzej czy później wszystko ułoży się pomyślnie. Modlitwa. Modlę się, abym nie sięgał wzrokiem dalej niż dane mi jest widzieć. Modlę się, abym umiał się zadowolić jednym małym krokiem w przód.
Jeszcze raz pytanie, znaczy <laughs> myśl przewodnia. Myśl przewodnia na dzień dwudziestego ósmego października. Czy w efekcie obrania przeze mnie nowej drogi życia spotkały mnie jeszcze jakieś inne miłe niespodzianki? Niechaj każdy z nas samo sobie odpowie na to pytanie. Być może nasze życie, uczuciowe i rodzinne, nabrało całkiem nowej jakości. Być może nasz dom jest wreszcie prawdziwym domem, w którym partnerstwo, zrozumienie i współpraca zajęły miejsce dawnym, dawnych kłótni, uprzedzeń i wzajemnych oskarżeń. Być może rodząca się niejako na nowo zażyłość pomiędzy tobą i twoim partnerem życiowym ma wymiar głębszy niż dotychczas i dobrze rokuje na przyszłość. Są domy, w których płoną światła lamp i ogień skrzy się na kominku, w których ludzie dzielą się chlebem, odmawiając przy tym modlitwę. I choć nie jeden nieszczęśnik potyka się w ciemnościach i błądzą całe narody, dopóki Bóg czuwa nad owym domami, wciąż jeszcze możemy mieć nadzieję. Pytanie, czy odnalazłem swój dom? Moi drodzy, ja mam na imię Artur i wiem, że jestem alkoholikiem. Czy odnalazłem swój dom? Tak, ja nareszcie odnalazłem swój dom, swój spokój. Spokój wewnętrzny, spokój w rodzinie, relacje, rozmowy. To wszystko zajęło mi dużo czasu i jeszcze mi zajmie dużo czasu, za czym odpracuję to wszystko. Za czym wszystko to postawię na takie nogi, na jakie chciałbym, żeby stały. Dlatego, że to moja praca, mój wkład. Niestety przez osiem lat nie jestem w stanie tego odbudować. To, co zniszczyłem przez całe swoje życie. Dzisiaj mogę dawać temu świadectwo i naprawiać to kroczek po kroczku, roczek po roczku. Dlatego, bo chcę, mogę, a nawet tego potrzebuję. Nie można czegoś naprawić, co się niszczyło przez ostatnie parę lat. Nie można tego tak łatwo to wyplewić i to od tego, wiecie, zrobić krechę, dobra, to tutaj, to tutaj. Jest ciężko. To jest ciężka praca, ale owocna praca. W moim przypadku jest bardzo owocna. Nie powiem, że gdy trzeźwiałem na początku, moje przecież pijane myślenie, moje podejście do życia było takie same. Ten sam durnowaty Artur, te same durnowate gadania, te same durnowate zachowania. Dzisiaj jest całkowicie inaczej, ale to, co ja zrobiłem na przestrzeni swoich lat, swoich lat ze swoim partnerem, dziś odczuwam też tego skutki, bo dzisiaj rozmowa, pokazywanie, udowadnianie, dawanie przykładu jest długotrwała, bo ja też muszę naprawić to, co zniszczyłem.
Ja wiem, że jest to niby naprawione, ale gdy przy najbliższej jakieś tam zwarcie, także to powiem zwa-, zwarcie lub jakieś e, nieporozumieniu, e, muszę sam się hamować, bo mój słowotok i durnowate myślenie jeszcze jest we mnie. Ja to zauważyłem. E, wiem, że jak odbiję agresję agresją, czyli na przykład jeśli ktoś słowo powie przeciwko słowu, to tylko będę odbijał i to pójdzie dalej. A ja tego nie chcę. Dlatego gdy ja się wyhamuję, wyciszę drugą stronę, możemy powrócić do tej rozmowy w inny sposób. W taki sposób mogę to reagować i w taki sposób to staram się planować i robić, bo inaczej nie mogę. Dzisiaj o tym wiem, dzisiaj do tego właśnie w taki sposób podchodzę, bo chcę, mogę, a nawet tego potrzebuję. Jest mi po prostu z tym dobrze. Moi drodzy, dziękuję wam za to, że jesteście. W taki sposób wam mogę powiedzieć, że odnalazłem swój nowy dom, odnalazłem swoją rodzinę, swoich przyjaciół, was, których mam, to jest nagroda za moją trzeźwość. To są właśnie te nagrody za tą moją pracę. Mam swoich przyjaciół, do których dzisiaj jadę, z którymi będę dzisiaj siedział i rozmawiał i dyskutował. Powiem, co mnie boli, co mnie denerwuje, ale też co się wydarzyło w moim życiu szczęśliwego. Opowiem być może o was, o tym, jakim jestem szczęściarzem, gdy was mam. To są właśnie te nagrody. I nie być może, tylko na pewno opowiem. <laughs> Dziękuję wam, że jesteście. Ja odnalazłem swój dom. Jeszcze stare nawyki gdzieś się wkradają, ale to dzięki mojej pracy, nas obydwu, obydwóch, możemy zrobić taki efekt, że będzie wow. A ja te, tego pragnę i dążę, bo chcę, mogę, a nawet tego potrzebuję. Dziękuję was, wam, moi drodzy. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach. Jesteście fantastyczni. Dzisiaj moje życie wygląda inaczej. Ale to tylko dlatego, że przestałem pić i zacząłem pracować nad sobą. Tylko dlatego, bo jakbym przestał pić, tylko pić, być może bym był szczęśliwy. Ale czy bym działał tak, jak dzisiaj działam i funkcjonował, gdybym nie przerobił tego, co przerobiłem? Wątpię. Dzisiaj mam prawo w to wątpić. Ale gdy patrzę na to, jak pracuję, nic tylko się po prostu cieszyć. Dziękuję wam za to, że jesteście. Jesteście wielcy, moi drodzy. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego. Pamiętajcie, kocham was, a miłością moją mógłbym nakarmić cały świat. Jesteście wielcy. Jesteście wspaniali. Zawsze wam to będę powtarzał. Nie dajcie sobie wmówić inaczej. Nie jesteście sami. Trzymajcie się. Pa!